Internetowa Telewizja Podkarpacie. Pokazujemy rzeczywistość.
Był sobie król, był sobie raz. Jak wiele bajek tak się zaczynało. Gdzieś z nimi odszedł dzieciństwa czas. Dziś bajki jest za mało. Królu Maciusiu, jakbyś zgadł. Czasami chce mi się zreformować świat, by równe prawa, równe rządy objęły wszystkie ziemi lądy.
Gdyby wziąć wszystkie uśmiechy dziecięce, wszystkie uśmiechy ptaków i uśmiechy kwiatów, uśmiech poety i uśmiech lekarza, powstałby wiersz o Januszu Korczaku. Wiersz o człowieku, co w czasach ciemności, na obłąkanym z nienawiści świecie, miał jasne serce i miał jasne myśli. Czy wiecie, kim był Janusz Korczak?
Lekarzem. Pedagogiem i wychowawcą dzieci.
Obrońcą praw dziecka.
Pisarzem. Pisał dla dzieci i dorosłych.
Był dobrym człowiekiem, który nade wszystko kochał biednych, małych i skrzywdzonych.
Janusz Korczak był też marzycielem.
Później ja, ja teraz.
Myślę, że kiedy zjadą się dzieci z całego świata, białe, czarne i żółte, i powiedzą, co zrobić, żeby było dobrze,
Żeby każdy miał swój zegarek.
Żeby nam bajki opowiadać.
Żeby nam wolno było późno chodzić spać.
Więcej kieszeni. Mój tata ma trzynaście kieszeni, a ja tylko dwie. Nic mi się nie mieści. A jak zgubię chustkę, to krzyczą.
Żeby każdy miał swój rower.
Żeby każde dziecko miało swoją szafkę.
Żeby nas nie całowali.
Obywatele, wam się należą prawa. Rozumiem to dobrze, bo sam jestem dzieckiem i wiem, czego dzieciom potrzeba. No ale od razu nie można wszystkiego zrobić. Dużo jest kłótni i niezgody na świecie. Kłócą się dzieci z dziećmi, chłopcy z dziewczynkami i dorośli między sobą. Ale nadejdzie dzień, kiedy będzie inaczej. Będzie lepiej. Zrobię to ja, król Maciuś Pierwszy, przy waszej obywatelskiej pomocy. Każde dziecko na lato dostanie dwie piłki, a na zimę łyżwy.
Niech, Niech żyje król Maciuś!
Każde dziecko co dzień po szkole dostanie jeden cukierek i jedno ciastko słodkie z cukrem.
Niech żyje król Maciuś!
Dziewczynki będą co roku dostawały lalki, a chłopcy scyzoryki.
Niech żyje król Maciuś!
Huśtawki i karuzele powinny być we wszystkich szkołach.
Niech żyje król Maciuś!
Prócz tego do każdej książki, do każdego kajetu mają być dodawane ładne, kolorowe obrazki.
Niech żyje król Maciuś!
To jest dopiero początek, bo ja zamierzam jeszcze wiele innych reform wprowadzić.
Niech żyje król Maciuś!
Posądzić kogoś o kradzież, nie mając dowodów, to wielka krzywda. Nawet jeśli Sabinka raz już coś ukradła, to nie znaczy, że będzie kraść przez całe życie. Wiemy, że Zuzi bardzo żal było czekolady, bo nie mamy słodyczy. Ale panna Esterka ma doświadczenie i powinna wiedzieć, że bez dowodów się nie oskarża. Czy Sabinka przebacza oskarżonej?
Tak.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Myślałem, że dzieci sądzą się wzajemnie, a nie wychowawców.
Nie ma większego tyrana niż wychowawca, a u nas dzieci mogą bronić się przed takim despotyzmem.
Panie doktorze, ja tak nie mogę. Jak ja mogę utrzymać autorytet, jeśli za byle głupstwo dzieci mnie mają sądzić?
Sędzia prosi, żebyście państwo odeszli, jeżeli, jeżeli chcecie rozmawiać.
Proszę bardzo, może przejdźmy do mnie na górę, bo mnie jeszcze oskarżą o lekceważenie sądu.
Dokąd z dziećmi odchodzisz, współczesny Sokratesie? Czy do czystych obłoków, czy do rozdartej księgi? Gdzie się z liter układa górna rzecz o bezkresie? Gdzie rośnie człowieczeństwo do dziesiątej potęgi?
Któryś zmyślał baśnie, sam stałeś się legendą. Któryś oszukał dzieci, że śmierć rychło nie czeka. Tobie dobroć i męstwo śmiertelną koszulę przędą i pamięć o tobie wzbiera jak rozlewista rzeka.
Król Maciuś Pierwszy, Król Maciuś na Wyspie Bezludnej, Bankructwo Małego Jacka, Józki, Jaśki, Franki, Kajtuś Czarodziej, Prawo dziecka do szacunku, Jak kochać dziecko. To tylko niektóre tytuły książek autorstwa Janusza Korczaka. Kim był ten człowiek? Janusz Korczak, właściwe nazwisko Henryk Goldszmit, urodził się dwudziestego drugiego lipca tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego lub tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Był synem warszawskiego adwokata. Jego dzieciństwo było smutne. Pierwsze lata spędził w domu pełnym zabytków i służby. Ten okres to jednak okres samotności. Nie wolno mu było się bawić z jego rówieśnikami z podwórka. Sielankę, cieplarnianą atmosferę domu przerwała nagle choroba umysłowa ojca. Na leczenie, które nie przyniosło większego rezultatu, matka Cecylia wyprzedawała cenne przedmioty. Dom został zlicytowany, a ona z dziećmi przeniosła się do uboższego mieszkania. Odtąd Henryk zaczął zarabiać korepetycjami. Uczył dzieci z bogatych rodzin. Szkoły Henryk Goldszmit nie lubił, uważał, że jest w niej za duży rygor i zły program lekcji. Jego życie wewnętrzne było bogate. Marzył o nauce języków obcych oraz podróżach do obcych krajów. Bardzo lubił czytać. Czytał wszystko, co wpadło mu w ręce. W wieku osiemnastu lat przeszedł wielki kryzys. Myślał o samobójstwie. Bał się, że choroba ojca jest dziedziczna. Jednak pokonał kryzys. Opiekował się najmłodszymi pacjentami w szpitalach. Rozpoczął studia na Uniwersytecie Warszawskim. W czasie studiów odbył dwie podróże do Berlina i Paryża. Zapoznał się z nowymi metodami leczenia. Po powrocie do Polski objął posadę lekarza przy ulicy Śliskiej. Leczył dzieci hrabiowskie oraz generalskie. Ta praca była dobrze płatna. Potem zaczął leczyć jednak biedotę. Podążał do chorego o każdej porze dnia i nocy. Dla Korczaka liczył się człowiek, a szczególnie dziecko.
Dobry. Wtedy, kiedy jesteście źli, zmęczeni, wtedy, kiedy dzieci są nieznośne i wyprowadzają was z równowagi, wtedy, kiedy krzyczycie, gniewacie się, kiedy je bijecie w uniesieniu albo z braku wyobraźni, przyjrzyjcie się dobrze i zapamiętajcie. Tak właśnie wygląda i reaguje serce dziecka.
Korczak urodził się w lipcu, kiedy rozkwitała ziemia, kiedy zbliżają się burze, a kwiaty kwitną w jęczmieniach. Ptaki nad szkołą latają i słońce nad nią świeci. O Korczaku książki czytają w szkolnej swej ławce dzieci. Korczak był dobrym i śmiałym. Uczył, jak nie bać się pracy, jak każde najmniejsze zadanie wykonywać z zapałem. Wędruje wiosna złota za szklanym murem szerokim. O Korczaku dzieci czytają, recytują wiersze o nim.
Janusz Korczak rozpoczął pracę w domu sierot przy ulicy Krochmalnej dziewięćdziesiąt dwa. Współpracował z naszym domem w Pruszkowie. Korczak stosował zasady pedagogiczne, równość praw i obowiązków, sprawiedliwość. Działał sąd koleżeński, bronił słabych i cichych. Uważał, że nie ma dzieci, są ludzie. Podkreślał ogromne znaczenie szacunku dla dzieci, małych trosk i wielkich problemów. Gdy Niemcy przesiedlili sierociniec do getta, Korczak prosił swych polskich przyjaciół o kwiaty, obrazy, aby umilić dzieciom pobyt w ich więzieniu. Nie istniały dla niego godziny policyjne, niebezpieczeństwo łapanek. Poświęcał się całkowicie dla swych dzieci. Stopniowo zaczął jednak tracić siły fizyczne. Był zmęczony życiem. Często kładł się w środku dnia, stawał się coraz bardziej niedołężny. Zaczął pisać swój pamiętnik. Próbował też przyzwyczajać dzieci o myśli o śmierci. Przeczuwał, co je czeka. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku wystawił w teatrzyku sztukę Poczta zakazaną przez Niemców.
Cóżem ci Boże uczynił, gdy mi się stopy w cierniach zaplątały, a ręce i serce krwawią. Wołam, ludzie. Żadnej odpowiedzi. Wołam, mamo. I nic. I ostatnim wezwaniem wołam, Boże. I cóż nic. Sam.
Man keucht es nicht, weil keiner Geld durchs
Była ulica tutaj w stolicy, pełna biedaków, błota i śmieci. Był sierociniec na tej ulicy, a w sierocińcu żydowskie dzieci. Był z nimi człowiek, co je pokochał, chociaż czasami ciężko mu było. To dzięki niemu w tym dziwnym domu samotnych dzieci czuło się miłość.
Dzieci muszą być z narodem. Jeżeli naród ginie, one nie mają żadnych szans. Żadnej przyszłości.
My musimy tylko myśleć o jednym. Jak najpiękniej przeżyć naszą klęskę.
To może rozpuścić dzieci.
Nie. W ten sposób wystawimy je na strach, mękę i cierpienie. Nie. Może się uda.
Przecież wszyscy panu obiecywali, że sierocińców nie ruszą.
No właśnie. Idźcie spać.
Moje prawidło życia jest takie. Być szczerym, nie zwracać uwagi na złośliwe zaczepki. Co lubię, mówię, że lubię i już. I drugie prawidło. Nie obchodzi mnie, czy ktoś jest mały, czy duży, mądry, czy głupi, czy inni mówią, że ładny, czy brzydki, czy lepiej, czy gorzej się uczy, czy chłopiec, czy dziewczynka. Dla mnie miły jest, jeśli życzliwy, jeśli nie dokucza, jeśli dobry. Czasem nauczyciele mówią, on się dobrze uczy, dużo czyta, inteligentny. Ale kto ma z tego pożytek, jeśli samolub, nieużytek, a w dodatku stawiak? Zupełnie jak bogaty sknera. Tylko gniew i zazdrość budzi. Nie wiem, co bardziej łączy ludzi. Podobieństwa czy właśnie różnice? Jednego lubię, bo podobny do mnie. Drugiego, bo inny. Raz zaprzyjaźni się wesoły z wesołym, innym razem zaprzyjaźni się wesoły ze spokojnym i smutnym. Czasem jeden z kolegów jest jakby opiekunem drugiego, bogaty z biednym, a chłopiec może polubić się z dziewczynką. Kto rozumny, tego cieszy, że na świecie dzień i noc, lato i zima, że są różne kolory kwiatów i oczu ludzkich. Kto nie lubi myśleć, tego niecierpliwi rozmaitość, która zmusza do myślenia.
O nocy zgęszczonej chmurami, po białej sypialni dziewczynek, ostrożnie, czujnie, cichutko krążysz miast iść na spoczynek. Zmęczone oczy pod szkłami chylisz, a ja w twoim wzroku, w ich głębi czujnej, zachłannej, czerpię siłę i spokój. Tak tkliwa jest twoja ręka, gdy na mych włosach spoczywa. Taka w niej dobroć i miłość, tak w szepcie twym, no śpi maleńka, aż zadrży dziecięce me serce, tak mocno uderza dla ciebie. I myśli się tłoczą w rozterce, tyle ci wyznań składają, tyle żalu, tęsknoty uczciwie ci spowiadają. Lecz chmury złowrogie cieni nikną przed twoim obliczem i sen łagodnie, spokojnie na moje osiada źrenice. Od łez ciężkie me powieki same zawierają się senne, zamknąwszy w sobie na wieki twoje spojrzenie promienne.
Szły szeregiem, szeregiem sierocińców dzieci, swe torebki niosły na tasiemce. Dziś ostatni raz słońce im świeci, więc do słońca wyciągają ręce. Ot, wycieczka z panem dyrektorem. Pani Stefa, wszyscy, wszyscy razem. Przez ulicę z pochylonym czołem. Na śmierć idą, wydane rozkazem.
piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Korczak wraz z kolumną dzieci wyruszył spokojnie i zdecydowanie do wagonów wiozących ich do obozu zagłady. Nad śpiewającymi dziećmi powiewał zielony sztandar. Zginęli w obozie w Treblince.
Tutaj niebo niebieskie i las naokoło. Tutaj będzie nam dobrze i będzie wesoło. I nikt nie będzie strzelał i bać się nie trzeba. I nikt nie będzie głodny, będzie dosyć chleba. Więc weźcie się za ręce, ustawcie w pary, bo będą się gniewali panowie żandarmi. Rywkę weźcie do środka, żeby nie płakała. Opiekujcie się Rywką, ona jeszcze mała. Ona wczoraj dopiero siedem lat skończyła. Rywka by jeszcze lalką się bawiła. Rywka pójdzie na spacer, kiedy będzie słońce. Będzie kwiatki zrywała na zielonej łące. Tylko przedtem będziemy wszyscy wykąpani. Tak trzeba i tak każą panowie fachmani. Potem już wszystko będzie lepsze i ciekawsze. I ja tutaj z wami zostanę na zawsze. Tak mówił stary doktor i z odkrytą głową wstąpił wraz ze swymi dziećmi w komorę gazową.
Co robił stary doktor w bydlęcym wagonie jadącym do Treblinki dnia piątego sierpnia przez kilka godzin krwiobiegu przez brudną rzekę czasu? Nie wiem.
W oczach dziecka świat ma wielkość piąstki, ale przecież tę piąstkę czeka jeszcze wszystko. Stary doktor jest obok. Ogień wtedy śpiewa łagodnie. Czarny dym, mleczny mój brat, wzbija się tak wysoko, że Bóg, aby go dojrzeć, musi wstać i stać z odkrytą głową.
Tyle dzieci umiera w męce, tyle cierpień jest pośród nas. Jakie silne trzeba mieć ręce, jaki krótki, skąpy jest czas. Świat dygotał, płonął i ryczał. On odchodził, wracał wśród gór. Niósł dla dzieci chleb i słodycze, śmiech na ustach, a w oczach ból. Przeżyjemy, doktorze, te czasy, przeżyjemy, jak nie Pan, to któż? To Pan mówił, że gdy płoną lasy, trzeba chronić i pilnować róż.